Cześć kochani! Z tej strony Janek, zapraszam serdecznie do oglądania kolejnego odcinka. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, chciałbym przedstawić Wam w mojej ocenie najlepsze kąpielisko w całym naszym kraju. Nie wiem, czy to będzie zaskoczenie dla niektórych poszukiwaczy, czy nie. Niektórzy znają, niektórzy nie, ale uwierzcie mi, że nie ma lepszego jeziora w Polsce, jeżeli chodzi o poszukiwania. Jezioro Białe w miejscowości Okuninka, siedem kilometrów na południe od Włodawy. Powierzchnia tego jeziora wynosi jeden przecinek zero sześć kilometra kwadratowego. Długość kilometr sześćset metrów, szerokość osiemset metrów. I to jeziorko, moi drodzy, posiada pierwszą klasę czystości wody, także wszyscy ludzie po prostu z całej Polski przyjeżdżają, bo jest naprawdę ultra czyste. Teraz, kochani, pokażę Wam to jeziorko z bliska. Zobaczycie po kolei co, gdzie i jak. Spójrzcie, po prostu ilość ośrodków, ilość tutaj kąpielisk jest niebotycznie duża. Zobaczcie, ta najdłuższa plaża, począwszy tutaj od Rusałki, widzicie, główna plaża i kąpielisko, aż do Andy Surf Windsurfing, praktycznie osiemset metrów, siedemset osiemset metrów długości. I tutaj widzicie tak naprawdę wszędzie, gdzie macie te pomosty, gdzie jest takie delikatne rozjaśnienie na ekranie, w tym miejscu jest po prostu woda, gdzie ludzie się kąpią. Widzicie? Plaża Większa Kalina, tutaj noclegi Hamak, Willa Magda, Okuninka jeden X B, kolejne pomosty. W każdym z takich kąpielisk w sezonie jest po prostu taki tłum ludzi, że to się w pale nie mieści. Ludzie są jak sardynki normalnie. Tu po lewej stronie na górze jedyne miejsce, gdzie nie ma kąpielisk, ale tutaj znowu widzicie słoneczne tarasy, znowu kąpieliska, tak naprawdę wszędzie, wszędzie się ludzie kąpali, jak nie teraz to pięćdziesiąt sto lat temu, ale w każdym miejscu wychodziły monety, biżuteria, także to jest po prostu no nieprawdopodobna sprawa. A teraz chwila prawdy, kochani. Dlaczego uważam, że jest to najlepsze kąpielisko, najlepsze jezioro w Polsce pod względem poszukiwań takich podwodnych? Słuchajcie, jak trafiliście na kąpielisko, na jakieś dziewicze, gdzie znaleźliście pięć złotych rzeczy, to wydawało się to naprawdę bardzo dużo. Naprawdę bardzo dużo. Takich kąpielisk w Polsce jest naprawdę niewiele. A tutaj gościu, który wszedł za pierwszym razem do Okuninki, wyjął siedemnaście złotych przedmiotów i siedział tam podobno trzy miesiące non-stop ryjąc.
I nawet parę lat później, bo on odkrył to jezioro w dwa tysiące jedenastym albo dwunastym roku, z tego co pamiętam. A wyobraźcie sobie, że w latach dwa tysiące trzynastym, czternastym, piętnastym, jak jechaliście do Okuninki i szukaliście w takim systemie, że rano od godziny szóstej do godziny dziesiątej i później od godziny osiemnastej do dwudziestej pierwszej, to znajdowaliście rano złotą rzecz albo po południu. Albo i rano, i po południu. I niezależnie ile byliście po prostu, bo tam obszar do poszukiwań, no tak naprawdę to jest, myślę, że jakby zliczyć, złączyć wszystkie te plaże, to by było jakieś trzy kilometry na pięćdziesiąt sto metrów. To jest taki obszar, że po prostu nieważne ile tam jest poszukiwaczy, to zawsze coś po prostu znajdziecie. A teraz, kochani, parę słów a propos tytułu odcinka Największe złoto, bo kąpielisko już wiecie co i jak. To złoto to jest największa obrączka, złota obrączka, jaką w życiu widziałem. Największe w Polsce, jakie widziałem na żywo u jakichś poszukiwaczy, ważyły maksymalnie dziesięć gram. A tutaj zobaczcie, dwadzieścia dwa ponad gramy i to jest osiemnastokaratowe złoto. Ta obrączka w tym momencie na złomie jest warta ponad cztery tysiące złotych. I zobaczcie tutaj jakiś sygnet, obrączka czy coś w tym stylu leży tutaj z tyłu, z tyłu tej wagi. Także poszukiwacz naprawdę ogarnięty. No i niesamowite. Wielkie gratulacje za tak nieprawdopodobną obrączkę. Teraz, moi drodzy, zbliża się martwy okres, jeżeli chodzi o poszukiwania z mojej strony. Także wpadłem na pewien pomysł. Ustosunkujcie się w komentarzach, co o tym myślicie. Bardzo mi się podobała seria Odyna Znaleziska Widzów. Uważam, że jest to niesamowicie fajny materiał do oglądania na YouTubie. I tego typu filmów jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Dlatego na swoim kanale chciałbym też wdrożyć coś takiego. Mam nadzieję, że Odyn nie będzie na mnie zły, ale po prostu uważam to za świetny pomysł pokazywanie znalezisk po prostu widzów. Także jeżeli chcecie po- podzielić się swoim znaleziskiem, napiszcie do mnie na maila zyjzpasji małpa gmail kropka com. Tutaj właśnie się e-mail wyświetla, macie go również w opisie filmu. I raz na jakiś czas postaram się, w zależności ile po prostu dostanę wiadomości, e, postaram się Wam zrobić taki filmik znaleziska widzów, tylko jakoś inaczej to nazwę. E, jeżeli chodzi o te znaleziska, to bardzo proszę, wysyłajcie zdjęcia lub filmiki i opis po prostu, żebym miał jakąś historię do opowiedzenia, bo z przyjemnością z moimi widzami bym się czymś takim podzielił. No i super, kochani, dzięki serdecznie, że wytrwaliście do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że będzie, będę miał naprawdę dużo maili, bo strasznie chciałbym zrobić chociaż jeden taki próbny odcinek, żebyście zobaczyli, czy wam też to się podoba, czy nie. Także wielka prośba, wysyłajcie na maila swoje znaleziska, a ja postaram się coś z tego sklecić. Trzymajcie się i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Cześć!